Zazdrość, zawiść. Oni mają, my nie. Więc z jednej strony próby odbudowania świątyni, które przez historię dwóch tysięcy po Chrystusie się dzieją, ale z drugiej strony nie mogą patrzeć spokojnie na katolicki kult. I nie sposób tego, tego, yy, tego prawidła, tego prawa działania łaski, a jednocześnie prawa działania grzechu w człowieku nie odnieść do wydarzeń, które miały miejsce na Soborze Watykańskim i w Posoborowiu. Rzecz jest jaka? Że to, że tak działają Żydzi, hierarchowie, kapłani, papieże i lud winni byli wiedzieć, nauczyć się przez dwa tysiące lat. I czynili to. Co się stało w wyniku soboru? Żydzi się nie zmienili. Zmienił się stosunek do ich działania zazdrosnego, zawistnego wobec Najświętszej Ofiary mszy. Odpowiedzialnymi za to nie są masoni i Żydzi. Odpowiedzialni za to będą hierarchowie kościelni. Po kolei, jak leci. Czy zaczniemy od Jana dwudziestego trzeciego, czy od Piusa dwunastego, czy od Pawła szóstego. W jakiejś swojej mnogości, czy, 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 czy reprezentacji ci hierarchowie, ale też konkretni z nazwisk. I be, be, bez, be, bez tego patrzenia nie mamy jak ująć, dlaczego wprowadzono nową mszę, dlaczego zabrano mszę świętą w rycie rzymskim, dlaczego dziś dzieje się te, te, te wszystkie takie kroki różne tam. Jeden napisze Summorum Pontificum, to przyjdzie drugi, napisze Traditionis Custodes. Jeden zrobi indulty, to drugi Summorum Pontificum i wie, wie, cały czas takie, takie, takie działania, które jak, jak ktoś coś więcej poczytał, wie, to się zastanawia,